Etap w Wolsztynie zakończył tegoroczny dwunasty sezon Grand Prix Kaczmarek Electric M T B. W ostatnim, jedenastym etapie nie zabrakło zawodników i zawodniczek z Krosna Odrzańskiego. Krośnieńscy reprezentanci rywalizowali na trzech dystansach: młodzik, czyli dziesięć kilometrów, mini, czyli dwadzieścia siedem oraz mega, czyli czterdzieści cztery kilometry. Tegoroczny sezon Kaczmarek Electric M T B odwiedził w sumie jedenaście miast, a zaczął się trzydziestego maja w Krośnie Odrzańskim. Organizatorzy na swoim Facebooku podziękowali wszystkim tym, którzy przyczynili się do udanego sezonu. Można tam przeczytać między innymi: Praca przy organizacji wszystkich etapów przyniosła nam wiele satysfakcji, tym bardziej, że otaczali nas ludzie kochający sport, którzy oddali całe swoje serce w organizację wyścigu. Największym podziękowaniem dla nas jest wasza radość w momencie przekraczania linii mety. Dzięki wam to, co robimy, ma sens. W tym sezonie w zawodach Kaczmarek Electric M T B wystartowało cztery tysiące dwieście trzydzieści pięć zawodników.